Dzień dobry Państwu, witamy Was wszystkich serdecznie na kanale Wisła Kraków News. Dzisiaj zastępujemy Sebastiana Chorągwickiego ze względu na to, że ma pewne problemy zdrowotne. No a przecież mecz się odbył, więc trzeba go w jakiś sposób podsumować. Ja nazywam się Maciej Skucha, ze mną jest dzisiaj Tobiasz Pacholski.
Dzień dobry.
Na samym wstępie oczywiście zachęcamy do zostawienia łapki w górę i subskrybowania kanału Wisła Kraków News, aby kolejnych takich materiałów nie ominąć. No i też zapraszamy na nasz kanał Okiem Wiślaków. Tam również podsumowaliśmy to spotkanie w nieco dłuższej formie, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszamy. Natomiast tutaj też kilka słów na temat tego spotkania. Tobiaszu, co sądzisz o tym sobotnim meczu? Co twoim zdaniem tutaj zawiodło? Dlaczego Wisła Kraków nie zdołała tego spotkania wygrać?
Spotkanie, lekko mówiąc, urodziwe nie było. Oglądaliśmy taki typowy mecz pierwszej ligi. Dużo walki, mnóstwo niedokładności, błędów indywidualnych, mało konkretów z przodu. Przede wszystkim spowodowane między innymi właśnie tą niedokładnością z jednej i z drugiej strony. W pierwszej połowie nadmienić trzeba zdecydowanie tą 100-procentową sytuację Niepsuja po błędzie Krzyżanowskiego, kiedy zgubił krycie i mieliśmy mnóstwo szczęścia, że zawodnik z Płocka strzelił kilka metrów obok bramki, bo to naprawdę była doskonała sytuacja, a on 4 metry obok słupka przymierzył, więc fatalny błąd Niepsuja. No widać, że nie ma dobrze ułożonej nogi ten zawodnik. Z naszej strony nic wielkiego niestety pod bramką przeciwnika w tej pierwszej połowie się nie działo, a tych błędów indywidualnych, o których wcześniej wspominałem, było dosyć dużo, było nawet od groma, szczególnie Sangre, szczególnie właśnie Niepsuj, bo w defensywie ten zawodnik nie spisywał się dobrze, o ile jeszcze w ofensywie czasami można było widzieć, jak Krzyżanowskiemu jest w stanie się urwać, no to w defensywie to dobrze nie wyglądało. No druga część to już są dwa gole, ale jeśli chodzi o poziom gry, no to zdecydowanie niewiele się zmieniło, bo w dalszym ciągu było to z jednej i z drugiej strony bardzo przeciętne spotkanie. Błąd przy golu, no to zdecydowanie jest błąd Krzyżanowskiego i Carbo, no i też trzeba nadmienić jednak stratę w wykonaniu Baeny, on też się do tego bardzo przyczynił, więc ta trójka, ale najbardziej bym winił tutaj Krzyżanowskiego. No i Carbo też błędnie zaasekurował pozycję i to po prostu też był zdecydowanie jego błąd, bo powinien się lepiej zachować. Na pewno trzeba podkreślić też znowu dobre zmiany Rude, tylko z czego te zmiany wynikają? No mam wrażenie, że często Albert Rude nie trafia z niektórymi personaliami i to jest spowodowane później łatanie w końcówce innymi zawodnikami, jak chociażby w tym meczu Bregu, jak chociażby Żunka, który zmienił Jakuba Krzyżanowskiego. Krzyżanowski w odpowiedniej dyspozycji zdecydowanie w ostatnim czasie nie jest. Czy też przykład meczu z Arką, tam też przecież zmiana formacji, później Sobczak, który wszedł na boisko, odmienił losy rywalizacji, więc zdecydowanie czasami nie podejmuje dobrych decyzji, nawet w większości Albert Rude, jeśli chodzi o pierwszy wybór jedenastki.
Następna rzecz, która mi się bardzo nie podoba, no i która też była widoczna w tym spotkaniu, czyli nie potrafimy grać tą krakowską piłką i na to też zwracają uwagę szczególnie nasi rozmówcy w programach przedmeczowych na naszym kanale Okiem Wiślaków, którzy często podkreślają, że jednak Wisła powinna stosować te bezpośrednie środki, tak grali chociażby z Piastem, z Widzewem i to były dobre spotkania. Oczywiście tam też wpływ miał w ogóle inna ranga spotkania i też nie byliśmy faworytem i tak można wymieniać. Natomiast gdy próbujemy tych dośrodkowań, gdy próbujemy z tą piłką wejść do bramki, gdy stosujemy atak pozycyjny, no dobrze to nie wygląda. I niestety z meczu na mecz nawet wygląda to coraz gorzej. Czy to z Chrobrym Głogów, czy z Motorem, no w tym spotkaniu z Płockiem było odrobinę lepiej pod tym względem, no ale umówmy się, było to fatalne spotkanie w naszym wykonaniu. O stałych fragmentach gry to myślę, że już się rozwijać nie musimy, bo doskonale widzimy, jak to też wygląda. Wałkujemy to chyba od ponad roku i ostatnio to próba zmienienia rozegrania na krótko, ale w dalszym ciągu to nie funkcjonuje. Jedyny wyjątek to ten mecz z Piastem, kiedy w pierwszej minucie Sobczak strzelił z tego fragmentu bramkę. No i kolejna rzecz, na którą bardzo też bym chciał uwagę zwrócić, co mi się nie podoba Wiśle Kraków, no to transfery. Cziczkan, który <laughs> nawet może się okazać, że nie zostanie dopuszczony do gry do końca sezonu. Gościu z nadwagą, ledwo trafiający w piłkę. I Bregu, który raz na 5 spotkań zrobi coś spektakularnego, ale no to jest zdecydowanie za mało, więcej od tego transferu oczekiwaliśmy. W tym meczu akurat całkiem niezłe wejście, ale do tego sobie jeszcze później przejdziemy, do tych personaliów, które nam się podobały. Fatalne okienko i decyzje Kiko. Letnie okienko wcale też nie było lepsze, no bo na dobrą sprawę wyróżnić możemy Sobczaka, Carbo i ostatnio z całkiem niezłej strony pokazuje się Alfaro, ale właśnie to też rzecz, która no zabrakło go w tym spotkaniu zdecydowanie i to też rzecz, którą warto na pewno podkreślić, bo w ostatnim, no to jest zawodnik, który mógłby się przy tej piłce utrzymać, a tego w tym spotkaniu zabrakło, więc no Alfaro byłby, myślę, że taką receptą na to wszystko, mogłoby to troszeczkę lepiej wyglądać. No i no uważam, że ta kadra na pierwszą ligę nie jest do końca dobrze zbudowana. Mamy jedynie część zawodników jakościowych albo piłkarzy, którzy indywidualnie mogą imponować, ale jak złożymy sobie wszystko w jedną całość, to idealnie obrazuje nam pozycję w lidze, którą w tym momencie Wisła Kraków ma, czyli rozpaczliwa walka o baraże.
No tak, taką obecnie Wisła Kraków pozycję zajmuje i nie ma co się dziwić, no bo przecież nie potrafi od trzech meczów wygrać. Teraz remis 1-1 z Wisłą Płock, wcześniej przecież dwie porażki z Motorem Lublin i Chrobrym Głogów, więc ta seria drużyny Alberta Rudy nie jest po prostu zbyt dobra. Brakuje tutaj zwycięstw, aby myśleć o tym, żeby awansować do Ekstraklasy. Odnośnie tego spotkania przede wszystkim w pierwszej połowie było na boisku strasznie dużo chaosu. Ta piłka często się odbijała, było dużo, dużo takich niewymuszonych strat. Oczywiście wynikało to też z intensywności, która moim zdaniem w tej pierwszej połowie była dosyć spora, gdyż piłkarze obu drużyn starali się presować, przyjąć kontrolę nad spotkaniem i brakowało troszeczkę zapanowania nad tym chaosem na boisku. I tutaj mam głównie pretensje po stronie Wisły Kraków do chociażby takich zawodników jak Marc Carbo czy Kacper Duda, że nie potrafili tej piłki przytrzymać. Między innymi zmienić chociażby stronę, zmienić troszeczkę rytm tej akcji. Zabrakło mi tutaj tego od środkowych pomocników Wisły Kraków, przede wszystkim od Marka Carbo, który no, ma dyrygować jednak grą Białej Gwiazdy i ma takie bardziej zadania stricte właśnie jak przenoszenie ciężaru gry, zmiana tempa akcji, wstrzymanie akcji. Właśnie Marc Carbo to taki piłkarz, który za to w Wiśle odpowiada i tego mi w tym meczu po prostu zabrakło. W drugiej połowie jednak zabrakło mi przede wszystkim stuprocentowych okazji po stronie Wisły Kraków, bo gdy spojrzymy sobie na to całe spotkanie, to tak na dobrą sprawę tych stuprocentowych okazji Wiśle Kraków brakowało. Było dużo strzałów z dystansu, wynikało to między innymi z tego, że ten stan murawy w Płocku no nie był najlepszy, przede wszystkim w polach karnych, gdzie no ciężko było zagrać dokładną piłkę, gdyż ona cały czas się gdzieś odbijała. Być może właśnie dlatego piłkarze Wisły Kraków decydowali się na te uderzenia z dystansu, natomiast za mało było moim zdaniem wejść w pole karne. To, co zarzucaliśmy tak na dobrą sprawę piłkarzom Wisły Kraków jakiś czas temu, czyli właśnie brak tych strzałów z dystansu i takie wchodzenie z piłką do bramki za wszelką cenę. No teraz poszło to w nieco inną stronę i myślę, że tych uderzeń z dystansu było po prostu za dużo. Zabrakło takich dokładnych akcji, zabrakło trochę spokoju pod polem karnym Wisły Płock i dlatego moim zdaniem tych stuprocentowych okazji nie było. Później padła ta bramka oczywiście dla Wisły Płock po błędzie między innymi Carbo czy też Krzyżanowskiego. Wisła w samej końcówce wyrównała właśnie po uderzeniu z dystansu Igora Sapały, więc no, pewien plus za to jest, że Wisła Kraków te strzały z dystansu oddawała, natomiast większe prawdopodobieństwo jest w momencie oczywiście, gdy po prostu jest się bliżej bramki, złoży się jakąś składną akcję, wtedy możliwość strzelenia gola jest po prostu większa, także troszeczkę jednowymiarowa w ofensywie Wisła Kraków była w tym spotkaniu i tak generalnie z przebiegu całego meczu myślę, że to był taki zasłużony wynik. Wisła Płock też nie grała jakiegoś spektakularnego futbolu, Wisła Płock nie wykorzystywała też swoich okazji, które przecież miała, taką najlepszą miał przecież Nie Psuj jeszcze w pierwszej połowie tego spotkania, zatem myślę, że to był mecz na remis, nie był to mecz na jakimś ultra wysokim poziomie.
No i było to widać na boisku, że jednak oba zespoły, pomimo tego, że walczą o ekstraklasę, no to jednak są daleko od tej swojej domyślnej dyspozycji, której wymagają od nich kibice. Przejdźmy może do tych personaliów, o które już zahaczyłeś troszeczkę, Tobiaszu. Kto podobał Ci się w tym meczu?
Dobra zmiana Sapały. Bramka całkiem ładna. Wiele osób mówi, że to przypadkowa bramka. No szczerze, ja w tym przypadku tego uderzenia jakoś nie widziałem za bardzo, żeby to było jakieś, czy to rykoszet, czy po prostu tak fartownie mu się stopa ułożyła. Ja tą bramkę akurat Sapały pragnę docenić, ale nic to u Igora nie zmienia. Dalej jest to przeciętny zawodnik, który co najwyżej może walczyć o miejsce na ławce i dostawanie kilku minut czy kilkunastu minut w końcówce. Kolej też myślę, że zachował swój niezły poziom, nie tak spektakularny występ jak ostatnio do tego przyzwyczaił, ale był to przyzwoity w dalszym ciągu jednak występ, zachowuje tą swoją dobrą dyspozycję. Nawet nieźle pokazał się Łasicki, z tyłu nie popełniał błędów, a i z przodu wyglądało to całkiem nienagannie, zdecydowanie lepiej niż się spodziewałem tego, co może zaprezentować, widząc go w pierwszym składzie na tej prawej stronie, bo tam też Igor Łasicki w tym spotkaniu grał. Na pewno jeszcze jeden zawodnik, którego bym wyróżnił, no to jest Bregu. Dobra zmiana, absolutnie ten zawodnik na dłuższą metę mnie nie przekonuje, ale w tym akurat spotkaniu te kilkanaście minut na pewno zrobił więcej niż przez cały pobyt na boisku Baena, który zagrał fatalnie, i VR. VR też dobrego meczu nie grał i Baena zrobił, Bregu, przepraszam, zrobił dużo więcej. Dobre zejścia z piłką przede wszystkim w pole karne, kilka takich właśnie tych uderzeń z dystansu, akurat z jego udziałem niezłych, gdzie musiał Gradecki się całkiem nieźle wykazać, więc myślę, że to są tacy zawodnicy, przy których bym na pewno plusik postawił.
No myślę, że tutaj zgadzam się z Tobą w 100%. Też chciałbym wyróżnić tych piłkarzy, których wymieniłeś, dlatego specjalnie będę się tutaj powtarzać. Chciałbym przede wszystkim docenić Igora Łasickiego za to, że nie na swojej pozycji zaprezentował się całkiem nieźle i nawet prezentował się lepiej w ofensywie niż jego kolega po drugiej stronie, Kuba Krzyżanowski, do którego pewnie zaraz przejdziemy raczej w kontekście negatywów. Sapała też dobra zmiana, o czym też już oczywiście mówiłeś, bramka, ale też kilka przechwytów i dobre przerzuty. Oprócz Józefa Koleja też postawiłbym plusik przy Alanie Urydze, który dosyć dobrze zneutralizował Sekulskiego, a przecież to król strzelców obecny Fortuna pierwszej ligi, lider klasyfikacji właśnie tego sezonu pod tym względem, więc tutaj plusik dla kapitana Białej Gwiazdy również, choć nie było tutaj wielu zablokowanych strzałów, nie było tutaj wielu wygranych pojedynków, bo po prostu Wisła Płock w ofensywie też nie wyglądała zbyt dobrze. Bregu też mi się w tym meczu podobał, to wejście z ławki było całkiem dobre, ten strzał z dystansu po zejściu właśnie do środka i też jedno dobre dośrodkowanie w kierunku Angela Rodado, którego Hiszpan po prostu nie wykorzystał, więc w większości się tutaj z Tobą w zasadzie zgadzam i myślę, że nie ma tutaj zbyt wielu piłkarzy, których można tutaj jeszcze wyróżnić za ten mecz, natomiast jest kilku, których zganić jak najbardziej możemy i właśnie do tego teraz przejdziemy. Kto w tym meczu Ci się nie podobał?
Krzyżanowski. Katastrofalna forma tego zawodnika w ostatnim czasie. Może jest młodym zawodnikiem, no ale właśnie to doskonale widać, że jest jeszcze młodym zawodnikiem o wielu brakach, przede wszystkim w defensywie, bo dużo lepiej sprawuje się z przodu. Często gubi krycie, dużo błędów indywidualnych, tak jak chociażby z Chrobrym Głogów, to był występ na jedynkę, zresztą tak też go oceniliśmy od skali od 1 do 10, w tym spotkaniu akurat oceniliśmy go na 2. No można by pomyśleć, czy chociażby za tą grę ofensywną troszeczkę wyżej go nie ocenić, ale zdecydowanie Krzyżanowski dobrej dyspozycji nie jest i nawet można pomyśleć o tym, by Dawid Żunka to był wybór numer 1 w spotkaniu ze Zniczem Pruszków, ale to jeszcze do tego czasu troszeczkę jest, więc nad tym się będziemy później zastanawiać. W głównej mierze też razem z Carbo popełnił błąd przy bramce, do tego Baena, ale o tym już wcześniej wspominałem, że to strata Baeny, błąd w kryciu Krzyżanowskiego, który nie przypilnował swojego rywala, no a Carbo nie zaasekurował tej pozycji, więc ta trójka popełniła błąd. No i Carbo też trzeba skrytykować za ten występ, bo tak jak wspominałeś, w tej środku pola no nie był w stanie aż tak bardzo zmieniać tego ciężaru gry, miał z tym problemy, często tak asekuracyjnie grał, no słaby po prostu występ Carbo, więc nie tylko za gola go trzeba skrytykować, ale i za samą grę, która nie była najlepsza, a to jest solidny zawodnik, ale ma niestety takie mecze jak ten, czy chociażby ten pierwszy mecz w tym roku ze Stalą Rzeszów, no to był zdecydowanie najgorszy występ Carbo, ale zdarzają mu się też gorsze występy, co mnie niestety martwi, ale w dalszym ciągu to jest jeden z solidniejszych piłkarzy, mam wrażenie, Wisły Kraków i ten transfer akurat bardzo doceniam, tak jak już wcześniej krytykowałem, to akurat Carbo aż tak bardzo nie będę, bo kilka razy się z bardzo dobrej strony w tym sezonie już pokazał. Baena, 2 na 7 wygranych pojedynków w ofensywie. Bardzo słaba gra. Miałem momentami wrażenie, że go nie ma po prostu na boisku, bo ta lewa strona nie była za bardzo wykorzystywana. Częściej coś się działo tą stroną Mikiego, ale Miki też nie grał dobrze. Generalnie te skrzydła były bardzo słabo dysponowane, ale Baena zdecydowanie gorzej nawet od Villara. No i taki Bregu przecież zrobił w kilkanaście minut więcej od Baeny przez ten czas, który występował na boisku. Mam wrażenie, że to też jest piłkarz, który dużo lepiej widzi się na prawej stronie, a na lewej niestety ani jednego dobrego meczu nie pamiętam tego zawodnika, a już kilka miał, czy to z ławki, kiedy wchodził, czy też właśnie w tym meczu od pierwszej minuty bardzo Bardzo słaby występ. No i Sobczak. Sobczak walczył, tego mu nigdy nie odmówię, pracy na boisku, waleczności, ale niestety to był taki występ Sobczaka z początku sezonu, kiedy piłka mu odskakiwała, marnował mnóstwo sytuacji, chociaż aż tak dużo w tym meczu tych sytuacji nie miał, bo nie stwarzaliśmy sobie ich bardzo dużo, no ale po prostu to był taki Sobczak z tych początków, kiedy słusznie był, uważam, krytykowany, bo no nie mógł się jakoś drążyć tę drużynę. No i też, jak już przywołałem te statystyki, 1 na 8 wygranych pojedynków. No katastrofalne liczby, a tych pojedynków troszeczkę jeszcze pewnie więcej stoczył, tak nie tylko w tej ofensywie, ale kiedy grał tyłem do bramki, Biernat schował do kieszeni po prostu Sobczaka tym występem, więc to są tacy zawodnicy, których najbardziej skrytykowałbym za ten występ, a troszeczkę ich jest. Więcej jest minusów niestety niż pozytywów z tego meczu.
Zgadzam się z Tobą w 100%, oprócz tych zawodników, których już wymieniłeś, aby tutaj się nie powtarzać, też skrytykowałbym Mikiego Villara na samym początku meczu kilka akcentów ofensywnych, ale później troszeczkę zniknął nam Hiszpan z boiska, nie był tak widoczny, nie wygrywał już tych pojedynków. Również Angel Rodado to nie było jego takie spotkanie właśnie w jego stylu. Myślę, że jeszcze ma tutaj pewien margines do poprawy po tej kontuzji. Jeszcze musi dojść do siebie, musi być w 100% gotowy do gry, bo oczywiście fizycznie nie odstawał w tym meczu, natomiast takie aspekty czysto techniczne, wygrywane pojedynki, tego mi troszeczkę u Rodado zabrakło, no i też wykończenia, no bo to dośrodkowanie Bregu moim zdaniem w kierunku Rodado było całkiem niezłe, no i mógł to Hiszpan po prostu wykorzystać. Jeszcze chciałbym skrytykować tych piłkarzy, których wymieniłeś. Chciałbym tutaj kilka argumentów przytoczyć. Przede wszystkim chciałbym tutaj zahaczyć o Angela Baenę. Mówiliśmy przed chwilką na temat Niepsuja czy też Sangre, że no nie rozgrywali najlepszego meczu, popełniali sporo błędów i właśnie na ich stronie grał Angel Baena i kompletnie nie potrafił tego wykorzystać. Tylko i wyłącznie jeden taki strzał po zejściu do środka kompletnie nie był niebezpieczny dla Gradeckiego. Bez problemu wyciągnął to bramkarz Wisły Płock. No i myślę, że pod resztą mogę się tutaj podpisać. Nie był to udany mecz w wykonaniu Wisły Kraków, więc wielu piłkarzy wyróżnić się nie można. Przede wszystkim wyróżnialiśmy tutaj tych defensywnych. Było 1-1. Wisła Płock nie stwarzała sobie wielu szans, choć też w defensywie tutaj pewne minusy, w szczególności na lewej stronie się tutaj znalazły. Myślę, że całkiem nieźle podsumowaliśmy to spotkanie Wisły Kraków z Wisłą Płock. Biała Gwiazda zremisowała 1-1 ze swoją imienniczką. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał Wisła Kraków News, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. No i też zapraszamy na kanał Okiem Wiślaków. Tam więcej na temat tego spotkania w nieco obszerniejszej formie przedstawiliśmy właśnie nasze zdanie na temat tego meczu. Ze mną był dzisiaj Tobiasz Pacholski.
Dziękuję, do usłyszenia.
Maciej Skucha, kłaniam się nisko, życzymy dużo zdrowia dla Sebastiana, aby jak najszybciej wrócił tutaj na ten kanał i również mógł nagrywać filmy na YouTubie. Do zobaczenia.